Spotkanie Kajetanowicza i Barana z mieszkańcami miasta zaplanowano na 2 dni przed startem załogi w 40. rajdzie świdnickim Krause. Na tych, którzy zdecydują się odwiedzić Galerię Świdnicką, czeka nie tylko rozmowa z kierowcą, ale i plakat z autografem mistrza.
To absolutnie przodująca załoga, jeżeli chodzi o rezultaty osiągane w Polsce w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski, czyli Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran w środę o godzinie 18 tutaj w Galerii Świdnickiej.
To sympatyczna załoga, która może powiedzieć wiele o swoich doświadczeniach i przygodach oraz odpowiedzieć na pytania, jak działa zespół rajdowy, czy jak szybko prowadzić samochód.
Świetnym tłem dla tego spotkania, dla spotkania z Kajetanem Kajetanowiczem i Jarosławem Baranem, jest wystawa samochodów rajdowych, autentycznych samochodów rajdowych, które myślę będą nam się świetnie kojarzyć. Mamy różne przedziały, mamy dużego Fiata, czyli Fiata 125P, mamy Porsche, niesamowity samochód, piękny samochód. Mamy także Trabanta, który również w rajdach samochodowych startował i do dzisiaj startuje jako samochód historyczny. Nie lada gratka, ta wystawa jest również w Galerii Świdnickiej dostępna.
Wystawione pojazdy to kolekcja Jerzego Mazura, wałbrzyszanina startującego m.in. w rajdzie Paryż-Dakar.